Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Ciągniemy dalej temat naprawy mierników, albo raczej jednego miernika PMZ-11. W poprzednim odcinku udało nam się zawęzić pole poszukiwań do płytki konkretnej. Płytka się nazywa UL. Płytka UL to jest układ logiczny. Zadaniem układu logicznego jest przekazywanie do układu przetwornika NG informacji niezbędnej do zgrubnego dostrojenia mostka Wiena do częstotliwości podstawowej. Tyle mówi teoria. Wiemy, że gdzieś mamy tu uszkodzenie. Na chwilę odejdźmy jeszcze od tej płytki i pozwólcie, że powiem Wam, co było przyczyną tego, że potencjometr od dokładnej regulacji napięcia wyjściowego ciągle mi się przestawiał nie w tą pozycję, co trzeba. Po prostu on, przełączając przełącznik zgrubnej regulacji napięcia, czy skokowej regulacji napięcia, jak to woli, niestety haczy się i przekręcając przełącznik, jednocześnie przekręca się potencjometr. Nie zauważyłem tego, tak jak Wam mówiłem, jest piątek wieczór, późny wieczór i po prostu fizycznie już jestem zmęczony. Dzisiaj na nogach jestem od godziny 3, więc może późna super pora jeszcze nie jest, natomiast no już zmęczenie daje znać o sobie. A oprócz tego jeszcze ze względu na moje problemy ze zdrowiem ciężko sypiam i słabo sypiam, więc nie jest dobrze, ale tak powiem, bądźmy dobrej myśli. No dobra, słuchajcie, wiemy, że mamy uszkodzenie tutaj, więc tak na razie popatrzmy sobie na tą płytkę i zastanówmy się, co mogło ulec uszkodzeniu. Oczywiście, jeśli popatrzymy na płytkę, to mamy diody, mamy tranzystory, mamy rezystory, kondensatory i układy scalone. Jeśli to będą układy scalone uszkodzone, jeden z nich, to nie będzie łatwo to znaleźć, dlatego że musiałbym się podolutowywać do nóżek po to, żeby zbadać, co się dzieje na wejściach, wyjściach. Jest to typowa cyfrówka, jeśli dobrze patrzę. Jeszcze, tak jak Wam mówiłem, nie wnikałem w to, jak ta płytka działa. Przy kalibracji ewentualnie trzeba będzie się zastanowić. Na razie na tym etapie jeszcze nie wnikam. Mniej więcej wiem, jak przyrząd działa, do czego ta płytka służy. Natomiast jeszcze nie zastanawiam się nad funkcjami logicznymi poszczególnych elementów. To będzie w następnej kolejności. Więc teraz metoda łopatologiczna, tak zwana Macajewa, będzie polegać na tym, że będziemy sobie weryfikować tranzystory, Jeśli żaden z nich nie będzie zwarty, diody, rezystory. Popatrzymy sobie, czy któraś ścieżka nie jest pęknięta, czy coś nie jest odparzone. No i jak żaden z tych elementów nie będzie podejrzany bądź uszkodzony, no trzeba będzie zastanowić się nad metodą sprawdzania układów scalonych. Tak jak Wam mówiłem, generalnie metod jest kilka. Metoda logiczna. Podłączamy się najlepiej analizatorem stanów logicznych. Analizujemy przebiegi na wejściach, na wyjściach. Dzięki temu namierzamy uszkodzony układ z dużą dozą prawdopodobieństwa. Ale zanim dojdziemy ewentualnie do użycia analizatora stanów logicznych, no na razie zaczniemy od metody tak zwanej omomierzowej, czyli postaramy się zacząć od sprawdzenia rzeczy oczywistych. W pierwszej kolejności sprawdzimy sobie, czy na tej płytce nie ma jakiejś dziwnej rezystancji bądź zwarcia między masą a układem zasilania. Popatrzmy przez chwilę na schemat. Pewnie będą mi się ręce trzęsły, więc pewnie słabo to będzie widać, no ale muszę niestety wziąć sobie jakiś wskaźnik. No dobra, użyjemy sondy. Bardzo nie lubię, jak ktoś palcem pokazuje, staram się też tego nie robić, no ale czasami, wybaczcie, prymitywizm zwycięża, więc słabej jakości jest ten schemat i powiem Wam szczerze, wygląda na to, jakby to było plus 9 V. Mam ten schemat jeszcze w wersji elektronicznej, więc ewentualnie mogę sobie... Ale skąd by te 9 V się wzięło? Nie sądzę. Ponieważ to są układy cyfrowe, więc to nie może być 9 V, to musi być 5 V, więc... Chociaż powiem Wam szczerze, że wygląda to jak dziewiątka, ale chyba też już i wzrok mi zaczyna <laughs> siadać, więc załóżmy, że tu będzie 5 V. 5 V, jeśli popatrzycie, wchodzi nam na zasilanie układów scalonych. Zobaczcie też, zazwyczaj jest tak, że układy powiedzmy ogólnie cyfrowe, nie czepiajcie się mnie za bardzo, mają zazwyczaj zasilanie, zobaczmy, na pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, 11, 12, 13, 14. Zazwyczaj 14 noga, nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale dosyć często jest stosowane naprzemienne usytuowanie nóżek i zazwyczaj któraś tam skrajna, oczywiście mówimy głównie o układach cyfrowych, jest masą, zazwyczaj jest to siódma, 14 jest nogą, na którą przychodzi zasilanie. Więc zacznijmy od rzeczy oczywistych. Sprawdźmy sobie, czy nie mamy na przykład na układzie IC1 między nóżką 14 a 7 czystego zwarcia, bądź też jakiejś rezystancji. Czyli szukamy układ IC1, to jest ten. Nie wiem, jak to zrobić, żebyście widzieli, no ale dobra, załóżmy, że ustawimy sobie ostrość na miernik. Miernik mamy przełączony w tryb omomierza, czyli układ IC1. Jeszcze raz muszę sobie przypomnieć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Miernik działa. I zobaczymy, jaką będziemy mieli rezystancję między tymi nogami. Mamy 517 ohmów. Płytka numer 1. Sprawdźmy sobie jeszcze tutaj między tymi nóżkami. No, mamy jakąś dziwną sytuację, bo tu mamy plus 9 V, a tu mamy zwarcie. Zobaczmy jeszcze raz IC1. Ach, widzicie, gdzie jest pierwsza nóżka? Siódma. Dziwna sprawa. 516 ohmów. Jeszcze raz. IC1 między siódmą a 14. 515 ohmów. IC5. IC5, zobaczmy. Nie łączy nam się zasilanie na nóżkę bezpośrednio 14. Natomiast to jest dziwna sprawa, bo tu jest plus zasilania 9 V. Sprawdźmy sobie. Raz, a tu jest masa. I przed chwilą miałem czyste zwarcie. Zaraz, bo teraz to już ja zaczynam. Tu jest IC1. IC1. Gdzieś coś. O. Zobaczcie. Czy to przypadek, czy jest tak dużo tej kalafonii, że... Nie, no mamy zwarcie i nie mamy zwarcia. Zobaczcie. Nie mamy zwarcia. Mamy zwarcie. Czyżby tak szybko udało się?
Teraz mamy zwarcie IC1, czyli 7 i 14 nóżka. <laughs> Zobaczcie. Sam znowu się z siebie śmieję. Mierzyliśmy wcześniej i było jakieś 516 ohmów. Teraz mamy około 1,6 ohma. Przy poruszeniu kondensatorem stałym mamy zwarcie. I w jakiejś pozycji tego zwarcia przed chwilą nie było. O, nie jest. Nie ma. Dotkniemy kondensator. Widzicie? Wygląda na to, że coś mu dolega. Sprawdźmy, jaki to jest kondensator. I to jest kondensator, wy nie będziecie tego widzieć, C10. No to zobaczmy, czy ten kondensator C10 może rzeczywiście powodować tego typu objaw, czyli tak zwane czyste zwarcie. Znowu postaram się jakoś to tak ustawić, żebyście cokolwiek widzieli. Szukamy kondensatora IC10. Układ logiczny UL, zgadza się. Czyli domyślamy się, że ten kondensator gdzieś musi być między plus 5 V a masą. Jedziemy po szynie plus 5 V i szukamy kondensatora C10 masa. Czyli zobaczcie, jeśli ten kondensator będzie dostawał zwarcia i to jest 100 nanofaradów, to rzeczywiście między szyną plusową a masą będziemy mieli czyste zwarcie. Czyli wygląda na to, że ten kondensator jest wadliwy i problematyczny. Mamy zwarcie. Czy faktycznie tak jest? Ciężka sprawa będzie, ale wszystko wskazuje, że to może być on. No dobra, słuchajcie. Akurat tu mam lutownicę, ale nie mam rozlutownicy, więc idę do drugiego pomieszczenia, postaram się wylutować ten kondensator i zobaczymy, czy się to potwierdziło, czy może to jest przypadek. Za chwilę będziemy wiedzieć. No dobra, kondensator wymieniony. Zobaczmy, czy uda nam się po wylutowaniu potwierdzić tą usterkę. No widać, że... O, żeby nie było, że stykam. O. Jest taka pozycja, zobaczcie, gdzie mamy czyste zwarcie. Tu widać delikatne ukruszenie. Nie wiem, czy to jest przebicie, czy to kawałek kondensatora wystaje, czy to jest przypadek. Nieważne. Sprawdźmy sobie teraz między plusem a minusem. Widzicie, znowu zdążyłem zapomnieć, na którym układzie scalonym mierzyłem. To był układ scalony IC1. IC1, czyli tu mamy plus, tu mamy minus. Nie mamy zwarcia. Na nogach nie mamy zwarcia. Słuchajcie, czyżby to było aż tak oczywiste? Przyznam się szczerze, że dziwne, że kiedyś tego nie znalazłem. Być może było tak, że jak demontowałem tą płytkę, to zwarcia nie było. Jak była w układzie, to zwarcie było. Czy to jest tylko ten jedyny element, który jest uszkodzony? No, za chwilę się dowiemy. Obstawiam, że jeszcze jest szansa, że coś może być innego uszkodzone, bo przy tak czystym zwarciu chyba 5 V na mierniku by nie występowało. Bo jeśli dobrze pamiętam, to wydawało mi się, że zmierzyłem i sprawdziłem wszystkie napięcia zasilania, o których Wam mówiłem w poprzednim odcinku. Chyba że gdzieś po drodze jest jakiś rezystor i jeszcze jakiś rezystor jest spalony. No bo wiadomo, że jeśli jest tak czyste zwarcie, to musi popłynąć większy prąd. Jeśli płynie większy prąd, to coś musi ulec uszkodzeniu. Więc zdziwiłbym się, jakby to było tylko to, aczkolwiek może się okazać, że może jeden raz w życiu mam szczęście i że to będzie aż takie błahe. No dobra. Rozstawiam z powrotem mierniki, zakładam płytkę, uruchamiamy Radmora i sprawdzamy, co zostało zrobione, jaki to dało rezultat. Także za chwilę wracam. No dobra, słuchajcie. Mierniki się wygrzewają już około 2 minut. Ciekaw jestem, czy to było to, czy to nie było to. Ale tak jak powiedziałem, jeśli mnie pamięć nie myli, to ja te napięcia wtedy mierzyłem, więc bardzo bym się zdziwił, gdyby to było tylko to. No ale tak jak powiedziałem, bądźmy dobrej myśli. Trzeba być czasami optymistą. No dobra, to sprawdzajmy. Dzielnik napięć na 300 V. Tak jak Wam mówiłem, przy przełączaniu tym dzielnikiem niestety ten potencjometr się haczy i leci w stronę prawą. Widzicie, nie wcisnąłem przycisku. O. Powinienem tego pilnować, niestety. Zróbmy to samo z tym miernikiem. Dobra, ustawiamy sobie wskazówkę powiedzmy na 1. Tak jak Wam powiedziałem, w tej chwili nie walczymy o żadną dokładność, tylko chodzi o to, żeby zweryfikować, czy jest tak samo, czy jest lepiej, czy jest gorzej. Wciskamy przycisk pomiar.
Częstotliwość się zgadza. Widzimy miernik numer 2, chociaż one są, tu jest niby po lewej powinien być numer 1, po prawej numer 2. Zniekształcenia nieliniowe nam spadają cały czas. Natomiast na tym mierniku, w którym był uszkodzony kondensator, mamy wciąż przy 100% ponad 20% zniekształceń. Teraz spróbujemy zrobić to troszkę dokładniej. Mamy cały czas około 20% zniekształceń nieliniowych. Oznacza to ni mniej, ni więcej, że usterka tego kondensatora być może powstawała w momencie, kiedy ja wymieniałem te karty, bądź też, nie wiem, coś innego robiłem. Chyba że to przywarcie to jest tylko skutek, a jeszcze trzeba znaleźć przyczynę. Także jak widać, usterka wciąż jest, nic się nie zmieniło. Jeszcze, żeby być pewnym, możemy zamienić jeszcze raz te karty. Wtedy będę miał stuprocentową pewność, ale myślę, że nic się nie zmieni. No dobra, zamienię karty, zrobimy jeszcze jeden test w tym odcinku i zobaczymy. Jedziemy. Dobra. Znowu teraz będę trzymał i kontrował ten nieszczęsny potencjometr. Tutaj nam to działa, poza tym, że... Dobra, powiedzmy, że jest jedynka. Powiedzmy, że jest jedynka. Pomiar. Pomiar. I co widzimy? Widzimy dziwną sytuację, bo na obydwu miernikach zniekształcenia nieliniowe nam spadają. Czyli to opadanie wskazówki oznacza to ni mniej, ni więcej, że dostraja nam się mostek Wiena. Ketley pokazuje no w tej chwili już ponad 3%, 3 wahające się do 4. No i mniej więcej widzimy, że na tym mierniku tak jest, 2, 3%, 4%, a na tym mierniku mamy prawie że przekroczenie zakresu, czyli wracamy do poziomu 30%, czyli wciąż mamy na zakresie 30% 10, 20. Widzicie, jestem tak zmęczony, <laughs> że po prostu już miernik analogowy <laughs> jest dla mnie, że tak powiem, rzeczą, która mnie po prostu o tej porze przerasta. W każdym <laughs> razie na zakresie 30%, czyli to tutaj 30, 20, 10%. No coś się zmieniło, niewiele, ale zawsze się coś zmieniło. Jeszcze patrzę, czy na pewno pokazując Wam na tym mierniku, czy Was nie okłamałem. Na zakresie 10% mamy, czyli to jest ten 10%, tu będziemy mieli 5, tu będziemy mieli 4 i mniej więcej tyle Ketley pokazuje. Także tu mamy zakres 30%, czyli odczytujemy na skali do 3, 30, 20, 10, 10% to jest wciąż za dużo. Czyli widać, jest trochę lepiej, bo o 10% nam spadły, jeśli można tak powiedzieć, zniekształcenia, więc będziemy szukać usterki dalej. A jaką metodą, to dowiecie się w przyszłym odcinku. Ja jeszcze, słuchajcie, patrzę tak, bo na tym mierniku rzeczywiście widać, że on żyje, że wskazówka reaguje w rytm tego, co tych zniekształceń, które wychodzą z Radmora. Zobaczmy, spróbuję teraz zero detektora dostroić i, o Jezu, nie ten potencjometr. Ło. I widać, że zniekształcenia nieliniowe się zmieniają. Zobaczcie, tutaj nawet muszę wrócić z powrotem do zakresu 30%, bo w tej chwili te zniekształcenia wystarczy, zobaczcie, odstrajam się teraz, no nie będziecie tego widzieć, bo już mi się nie chce kadru zmieniać, ale zmieniając tylko zero detektora, jestem w stanie wpływać na zniekształcenia nieliniowe, czyli to, co Wam wielokrotnie pokazywałem i mówiłem. Bardzo ważne jest to, żeby zero detektora było precyzyjnie ustawione, bo wtedy te zniekształcenia są najmniejsze. I w tej chwili znowu wróciłem do poziomu około 2-3%, czyli tak jak było pierwotnie. Teraz możemy przełączyć ten zakres z powrotem na 3% i ta wskazówka będzie blisko maksimum. Widzimy, że może się opierać, czyli jednak musimy wrócić z powrotem do 10%.
do zakresu 10% i jak widać jesteśmy cały czas koło 4%. I to mniej więcej pokrywa się z miernikiem, z Ketleyem. Na ten miernik sobie stoi delikatnie, wskazówka mu drga, czyli oznacza to, że w jakiś sposób coś tam mierzy, no ale jak widać te zniekształcenia są dużo, dużo za duże, w związku z czym szukamy dalej. Także kolejne 21 minut minęło. W sumie jesteśmy tak samo daleko jak byliśmy na początku tego odcinka. Jedyna rzecz, która została znaleziona, wyeliminowana, no to nieszczęsny, uszkodzony kondensator stały, więc on już na pewno nam nie będzie bruździł. Pytanie, czy i co wciąż nam bruździ. Tego dowiemy się w kolejnym odcinku. Przepraszam Was za te dzisiejsze dwa odcinki. Naprawdę jestem mega potwornie zmęczony, a ponieważ obiecałem już jakiś czas temu, że te mierniki zrobię, to przy okazji doszedłem do wniosku, że jednak postaram się też może jakiś film nakręcić. Być może to komuś pomoże, być może nie, tak jak zawsze mówię, znajdą się tacy, którzy dadzą łapki w dół. Tak jak już wielokrotnie mówię, to jest moja metoda, którą stosuję zawodowo, którą stosuję prywatnie w domu do znajdywania usterek, czyli zawsze staram się najpierw w sposób logiczny. W momencie, kiedy jest to niemożliwe, po prostu zaczynam metodą Macajewa szukać usterek. Gdyby się zdarzyło, że ktoś z Was taką kartę jednak będzie miał, to bardzo chętnie kupię. Może już niekoniecznie przyda się w tych miernikach, natomiast nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, ja swojego czasu bardzo dużo przyrządów pomiarowych naprawiałem, więc trochę jakiegoś tam doświadczenia, jakiejś tam wiedzy mam. Natomiast tak jak widzicie, czasami taka głupia rzecz jak tak zwana karta przejściówka serwisowa bardzo mocno ogranicza możliwość logicznej naprawy urządzenia. Bo te kilka sygnałów, które wychodzi spodem płytki, to jest trochę za mało, żeby z jakimś tam dużym prawdopodobieństwem zawęzić pole poszukiwań. Być może dla jakiejś genialnej osoby może by to wystarczyło, natomiast ja wolałbym posłużyć się kartą serwisową i po prostu podłączyć się analizatorem stanów logicznych, bądź też ewentualnie oscyloskopem, bądź też zwykłym miernikiem. Czasami też się udaje wykryć usterkę i w ten sposób ją zawęzić, znaleźć, czyli skutek, i wyeliminować przyczynę, to co zawsze w filmach mówię. Padam na tak zwany pysk, kończę na dzisiaj. Może coś zimnego przed snem.
I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.